Weteran 2025. Mekka dla tych wszystkich zmotoryzowanych świrów. W sumie zobaczymy. Idziemy sprawdzić. 8,5 za motorynkę, 9. No ceny konkretne. 7800. Taki ruski Dniepr. Dobra cena. Za i z przeglądem. Słysza, widziałeś?
Hmm?
7, 8. Już dzisiaj chyba nie zwojujemy, no nie? Niedziela to już jest po bazarze, można powiedzieć. Interes zwijany. Kto miał sprzedać, to posprzedawał. WSK z 70 roku, 7000. Audi 80, 4,5 tysiąca. Ale euro chyba.
To chodzi na siano, to nie chodzi.